Czy myśleliście w ogóle o tym, żeby jeszcze bardziej powiększyć rodzinę?
Tak, myśleliśmy.
Na początku ja Oli nie lubiłam i ja to też gdzieś tam publicznie mówiłam, ale teraz jestem team Ola. <laughs>
A co w takim razie z Karolem i Karoliną?
Kurczę.
I mnie namówiła. I ja bym nigdy tego nie zrobiła, ale ona jest tak przekonywująca. I powiedziała, że ona mi to zmontuje, będzie nagrywać i będzie wszystko fajnie i jeżeli to ma być tak łatwo, a ja mam tylko gadać, to why not? Ale no zobaczymy. No nie obiecuję, że tam, wiecie, no są tutaj nawet takie youtuberki, które mają gigantyczne konta i ja nie wiem, co ja robię, czy ja w ogóle dobrze to robię. Po prostu będę gadać, będę sobą, trochę więcej niż na Instagramie i może będzie śmiesznie.
Witam cię, Angelika, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzisiaj widzę, że jesteś w jednoosobowym składzie, bez swojego ukochanego.
Nie, mój mąż już tutaj biegnie do mnie szybko. Przyjechałam z Madzią Pieczonką. Luka odwiózł Charlie do naszej przyjaciółki, więc gdzieś już tutaj na parkingu jest.
Ale ja tutaj nie mogę pominąć tematu, bo dosłownie chwilę przed przyjazdem oglądałem sobie twojego fantastycznego vloga.
Dzisiejszego?
Dzisiejszy. Ja jestem na bieżąco ze wszystkim, kochana, uwierz, naprawdę. No i właśnie pytanie, czego ty się w życiu boisz?
Bo boję się, ja wiem, że to jest takie śmieszne, bo nawiązujesz tutaj do materiału z soczewkami. Panicznie boję się zakrapiania uszu, oczu, wkładania soczewek. Nie lubię weluru. Bardzo mnie drażnią te wszystkie tematy i no nie lubię, no każdy czegoś nie lubi, a ja potwornie się boję wkładania czegokolwiek do oczu, więc wiem, komedia dzisiaj była z tym.
To była moja ulubiona scena, uwierz. Ale
A to zobacz, kto mnie do tego zmusił. Magdalena. <laughs> Tak, Madzio, tak.
ale to było w dobrym celu, żeby był piękny efekt finalny, co uzyskałyście.
Tak.
Ale pytanie, poza tym, co widzieliśmy, czego ty się w życiu boisz?
Ci chyba najbardziej. Ale to taki poważny temat, nie wiem czy na teraz, ale to mnie chyba najbardziej przeraża.
Bardzo.
I odkąd jestem mamą, to przeraża mnie to, że mogłabym ją zostawić samą na tym świecie. O Jezu, to mnie najbardziej na świecie przeraża. Boję się tego bardzo. Żeby tylko ona nie cierpiała, nie tęskniła za mną, nie płakała. No to jest, odkąd mam dziecko, to to jest największy mój strach.
Ale wiesz, nie ma co moim zdaniem przyciągać złych myśli, w szczególności takich.
No nie, nie, tfu, tfu. Musisz zrobić tfu, tfu, tfu 3 razy. Zrób tak.
Przez któreś ramy, czy po prostu?
Nie, po prostu.
Okej, tło, tło, tło.
I to wtedy jak myślisz o czymś i to zrobisz, to odganiasz te myśli i to w ogóle jest zresetowana energia. Od nowa zaczynamy temat. <laughs>
A stosujesz jakieś, wiesz, okadzanie się, tak?
Też pewnie widziałeś. <laughs> Nie, to tak Żartobliwie zastosowałam ostatnio. Wiem, że dużo osób pali te drewienka Palo Santo i wiesz, <laughs> oczyściłam się tak, ale nie wiem, czy to działa.
Tak. Dobrze, ale przejdźmy do trochę milszych tematów. Otwarcie drugiego sklepu Twinkle Candle. Dlaczego zdecydowaliście się na drugi sklep, bo jednak dopiero co otworzyliście w nowej lokalizacji ten pierwszy?
W planach mamy otworzyć jeszcze więcej sklepów. Chciałabym, żeby to była taka naprawdę fajna sieciówka. To wyglądało tak, że my mieliśmy mały sklep na Placu Grzybowskim, przenieśliśmy się do większego sklepu praktycznie za rogiem na Grzybowską. No i to miał być nasz taki główny sklep, ale zobaczyłyśmy ogłoszenie, że w fajnym miejscu, w fajnej lokalizacji jest wolny sklep do wynajęcia, więc moja mama od razu mówi, to jest znak. Więc nagle z jednego stały się dwa sklepy.
Ale wiesz, tak patrząc z ekonomicznego punktu widzenia, to musi wam się po prostu to wszystko opłacać, bo nie ukrywajmy, że są to naprawdę bardzo dobre lokalizacje, więc czynsz za lokal jest, domyślam się, że również wysoki. No właśnie, jak sobie z tym wszystkim radzicie, żeby jednak pogodzić to wszystko finansowo? No bo nie ukrywajmy, firma nie może wychodzić na zero i nie możecie dokładać do tego.
No nie dokładamy. Mam przeogromne szczęście i chyba naprawdę urodziłam się w czepku. I jakoś tak to się wszystko układa, że firma ma mnóstwo klientów, jesteśmy w stanie sobie właśnie pozwolić na kolejny sklep, szukamy kolejnych lokalizacji, więc no, to jest przeogromne szczęście. To jest marka, którą zbudowałam razem ze swoją mamą i no, jestem z niej bardzo dumna. My mamy po prostu ogromną liczbę widzów, obserwatorów, no i wydaje mi się, że oni chyba są tutaj głównymi klientami, no i wychodzi to świetnie. Naprawdę super, super, nam się sprawdził ten interes. Na początku były pewne obawy, natomiast jesteśmy bardzo zadowolone.
No, powiem ci tak, no nie dziwię się, że jest to sukces, bo sam z nich korzystam, w szczególności z dyfuzorów.
Korzystasz? O Jezu, jak mi miło. A który lubisz najbardziej?
Także ja lubię takie drzewne, ciężkie, dymione, więc Mysterious, tak, tak.
Czyli Mysterious Sandalwood, ale wiesz, jaki piękny wyjdzie za kilka miesięcy? Męski, drzewny. Nie będę więcej mówić, ale cudowny. Bardzo będzie w twoim klimacie, myślę.
To ten, który twoja teściowa ostatnio próbowała?
Nie, to świąteczny.
Aha, <laughs> okej.
Tak to u nas wygląda. Przyjeżdżam do teściowej w próbkach, wiesz, mam w słoiczkach jakieś tam kosmetyki.
Dzień dobry, zapraszamy wszystkich do zajęcia miejsc.
Edytka, wypróbujesz? Jedziemy do znajomych, wypróbujecie, umyjecie ręce?
Niedługo będziemy zaczynać nasze wydarzenie, więc zapraszamy, żeby wszyscy, którzy są we foyer, przyszli tutaj do sali balowej, zajmowali miejsca i zaraz zaczynamy oficjalną część.
Tak. No nie dziwię się. Przechodząc już do... Jeszcze mamy chwilkę, także spokojnie, ale przechodząc do ostatniego tematu, no właśnie, udekorowałaś pięknie mieszkanie, dom, przepraszam, dom na jesień.
Dom. A ostatnio o tym rozmawialiśmy, prawda?
Dokładnie.
Że, nie, że będziemy dekorować, tak, tak.
I nadal cię trzymam za język, że pójdziesz na lekcję tenisa, bo to już się przewija chyba przez trzeci wywiad.
Nie, chyba pójdę na wiosnę. <laughs> Chyba pójdę na wiosnę, bo teraz zimno na tych halach. Moja córka chodzi 2 razy w tygodniu.
Bardzo jej kibicuję w tym. Ale ja na wiosnę pójdę, tak, zdecydowanie.
Czyli trzymam słowo na wiosnę, jak się wyciągniemy z tego konsekwencje, no bo wiemy bardzo dobrze, że wyciągamy konsekwencje.
Zawsze, oczywiście, tak.
Dokładnie. Ale kochana, chcę tutaj przejść do tematu właśnie trochę rodzinnego. Wy jesteście bardzo blisko ze swoją rodziną. Jak jesteś w stanie to wszystko pogodzić, żeby jednak znaleźć czas dla rodziny, dla znajomych, udekorować mieszkanie i jeszcze nagrywać, rozwijać biznes? Tego naprawdę jest dużo.
No to udekorować mieszkanie to jest takie, wiesz, szybka sprawa. Faktycznie w ostatnim czasie mam ogromne wyrzuty, bo gdzieś jest mi ciężko to wszystko pogodzić, bo jest tak, teraz codzienne filmy. Ja to nagrywam, ja to wieczorem montuję. Siadam do montażu, powiedzmy, nie wiem, 21, 22, 3 godziny montuję. Z samego rana wstaję, nagrywam. Bardzo mocno, jakby praktycznie całą markę, wszystkie produkty, które widzisz, to ja tworzę. Ja je wymyślam, ja je testuję, to wychodzi spod moich rąk, więc to też gdzieś mi dużo czasu zajmuje, tym bardziej, że zaraz są święta. I też pracuję nad jednym bardzo mocnym projektem, więc po prostu jest mi bardzo ciężko to wszystko pogodzić. Teraz jest bardzo intensywny czas, natomiast listopad będzie takim miesiącem odpoczynku. Później vlogmas i dopiero po nowym roku naprawdę sobie chcę odpocząć, więc teraz pracuję cały dzień. Pracuję jak nigdy, powiem Ci szczerze. Ja wiem, że to dla osób, które oglądają nasze materiały, to tak się nie wydaje. Natomiast ogarnąć tyle pracownic, ile mamy, 2 sklepy, wypuszczać nowe produkty, robić filmy, montować je, to jest kupa czasu.
A gdzie w tym wszystkim Charlie?
A gdzie jeszcze Charlie, więc Charlie jest dla nas najważniejsza, więc też zawsze jak tylko odbieramy ją z przedszkola, to się bardzo jej poświęcamy, chodzimy z nią do kina, na kulki, bawimy się z nią, więc ciężko jest to wszystko teraz pogodzić.
Ciężko jest wszystko pogodzić, ale ja wiem, że u was rodzina jest na pierwszym miejscu i zastanawiam się, czy Charlie, no już bym powiedział, nie należy do tych najmniejszych dzieci.
Tak.
Czy myśleliście w ogóle o tym, żeby jeszcze bardziej powiększyć rodzinę?
Tak. Myśleliśmy. Już tak naprawdę jak Charlie była bardzo malutka, to od razu chcieliśmy drugie dziecko, no ale tu wyszedł ślub, tutaj Azja Express, tutaj coś, ale jakby bardzo mocno jesteśmy w tym temacie.
No słuchaj, nigdy nie ma odpowiedniego momentu.
Nie ma odpowiedniej odpowiedzi. <laughs> Gdzieś tam bardzo mocno w tym jesteśmy.
<laughs> Mogę się tylko domyślać i widzowie również. <laughs> Także nie będę cię tutaj ciągnął za język, chyba że sama chcesz tutaj.
Nie, nie rób tego. Nie chcę, nie chcę.
A może jednak.
Nie.
Dobrze, to tutaj obiecujemy wam, że na dłuższym wywiadzie porozmawiamy sobie na ten temat. Ja wiem, że Angelikę zmuszę do tego, naprawdę. <laughs> Ja cię zmuszę siłą już.
Jeszcze chwila, daj jeszcze kilka spotkań, jeszcze bardziej się tutaj zakolegujemy i wtedy wyjdzie dłuższy materiał.
<laughs> To nie tak ma wyglądać. Ale dobrze, kochana, no tak jak tutaj wspominałem, ja cię będę ciągnął za słowo, za wywiad, za materiał, a tobie dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i trzymam bardzo mocno kciuki za kolejne osiągnięcia, statuetki i wspólnie spędzony czas.
Dziękuję bardzo. No tak, bo dzisiaj jesteśmy na wizażu. Ciekawe, kto wygra.
No ja mam nadzieję, że ty wygrasz.
Też mam taką nadzieję, ale jeżeli nie, to będę biła brawa dla innych.
To będziemy czekać na vlogmas.
Czekaj.
Czekamy. <laughs> Dzięki ci bardzo.
<laughs> Czekajcie, dzięki.
Witam ci, Sandra, bardzo serdecznie.
Witam cię.
Zadam ci to pytanie, które zadałem przed kamerą, przed rozpoczęciem nagrania, czyli jak ty się w ogóle czujesz?
Czuję się dobrze, ale jestem zmęczona.
A szczęśliwa?
Jestem spełniona.
No to myślę, że najważniejsze jest w tym wszystkim.
Tak.
Ostatnie dni zauważyłem, że u ciebie są dość aktywne. Zaczęłaś z powrotem chodzić po eventach, wychodzić z domu. Jak ty z tym wszystkim, że musisz swojego ukochanego maluszka zostawić w domku?
Ten tydzień się tak skumulował, że w tym tygodniu mamy 6 eventów i trochę to są współprace reklamowe, trochę odbieram nagrody i tak wszystko w tym tygodniu, więc strasznie się z tym stresowałam, ale Alek mi pomaga, pomaga nam też zaprzyjaźniona położna i dzielimy to trochę, ale ja mam wszystko zaplanowane pomiędzy, na przykład tutaj mam pokój, więc chodzę odciągać mleko, na niektórych eventach był ze mną dzidziuś, ale nie widzieliście go, bo był schowany w kolejnym pomieszczeniu, więc no logistyka hard.
O! Ale da się to wszystko pogodzić.
Nie, no w sensie coś za coś, bo ja się dzisiaj rano obudziłam i poczułam się, jakby mnie po prostu ciężarówka rozjechała. Nie zrobię tak nigdy więcej.
No, to prawda, ale z drugiej strony też, wiesz, trzeba dbać o to zdrowie psychiczne, bo
Dużo mi to daje. Dużo mi dało wyjście do ludzi. I tak, masz rację, dbać o zdrowie psychiczne, ale też jestem trochę zmęczona. Więc myślę, że te kilka wyjść mi dobrze robią, ale czas troszeczkę znowu zwolnić.
złapanie tak zwanego balansu.
Wiesz, bo ja też jak nie jestem na eventach, to ja nie siedzę w domu z dzieckiem, tylko jestem z dzieckiem w biurze. Więc ja pracuję cały czas i po prostu marzy mi się, żeby tak przez parę dni nic nie robić.
Ale ja zauważyłem, że też otwierasz kanał, znaczy kanał już powstał, ja tylko tam wyczekuję, aż będzie jakiś film.
Tak.
No właśnie, pytanie, skąd się narodził taki pomysł w ogóle?
Bo mam taką oliwkę w firmie, która jest absolutnym geniuszem marketingowym i mnie namówiła. I ja bym nigdy tego nie zrobiła, ale ona jest tak przekonywująca. I powiedziała, że ona mi to zmontuje, będzie nagrywać i będzie wszystko fajnie i jeżeli to ma być tak łatwo, a ja mam tylko gadać, to why not? Ale no zobaczymy, no nie obiecuję, że tam, wiecie, no są tutaj nawet takie youtuberki, które mają gigantyczne konta i ja nie wiem, co ja robię, czy ja w ogóle dobrze to robię, po prostu będę gadać, będę sobą, trochę więcej niż na Instagramie i może będzie śmiesznie.
Wiesz, najważniejsze, żeby być w tym wszystkim naturalnym i cieszyć się z tego, co się robi, bo jednak YouTube to nie jest platforma, żeby, wiesz, się przejmować wszystkim, tylko przede wszystkim bawić się i pokazywać się w najbardziej naturalnej odsłonie.
Tak.
Ludzie i tak to wyczują.
Ja się tylko czuję trochę tak za staro na to, ale zobaczymy, no. Nie?
Odmłodniejesz.
No, dobre, dobrze powiedziane. <laughs>
<laughs> Ale kochana, przy tym ja czekam też na vloga z mieszkania.
To pierwszy z domu, pierwszy vlog będzie z domu.
Mieszkania, domu.
A jaki dom, jak idzie remont, jak idą przygotowania do tego wszystkiego?
Zobaczycie, tragicznie.
Aż tak?
Tak, dramat.
No ja za każdym razem słyszę, że jednak jest to gigantyczne wyzwanie, że ekipy remontowe się opóźniają.
Ale to dlatego, że pozwoliłam Alkowi wziąć wszystko w jego ręce i ja się w ogóle nie wtrącałam i on tam rewolucję zrobił. Nasz kierownik budowy powiedział, że szybciej by było wysadzić ten dom w powietrze i postawić na nowo.
No powiedziałbym, że jest to dość radykalny krok.
Ale może byłby szybszy i może bym już tam mieszkała.
Ale z drugiej strony te efekty są fajne, bo w momencie, kiedy się wprowadzicie, to będzie czysta przyjemność.
To będzie wow. Tak, tak. I Alek powiedział, że jeżeli nie zrobimy tego teraz, to nigdy nie zrobimy, więc robimy wszystko.
I pytanie, kiedy macie taki, powiedzmy, nie wiem, deadline, żeby się...
W tym miesiącu.
Naprawdę?
Tak, Alek powiedział, że w tym miesiącu ja chcę święta spędzić w domu, więc tak, w tym miesiącu musimy się wprowadzić.
Kochana, to ja ci naprawdę tego życzę, bo domyślam się, że to będzie gigantyczne wyzwanie, jeszcze przeprowadzka, spakowanie tego wszystkiego, rozpakowanie tego wszystkiego.
No i właśnie takie momenty będziemy też na YouTubie pokazywać, że nie ja z telefonem chodząca, tylko ktoś z boku patrzy, jak ja się zachowuję, jak ja to wszystko widzę i zobaczycie troszeczkę mnie prywatnie, bo mam wrażenie, że na tym Instagramie, no wiesz, ja biorę telefon, wiem, co mam mówić, a tutaj nagle ja nie wiem, co mówię, tylko mnie ktoś z boku nagrywa i zobaczycie też trochę tak jeszcze bardziej mnie, prawdziwą mnie.
Tak. I też mam pytanie związane właśnie z twoim ukochanym, z Alkiem. Zazwyczaj jest tak, że mężczyźni po tym, jak urodzi się ich dziecko, miękną, stają się takimi misiami. Jestem ciekawy, czy zaobserwowałaś to u Alka. Czy Alek się zmienił po urodzeniu dziecka?
No ale to chyba wobec Leosia, bo nie mnie.
Ogólnie życiowo bym powiedział, wiesz?
No i on jest taki, jest to urocze, jak widzę, jak on przytula go i śpiewa, piosenki mu wymyśla, gra mu na instrumentach, jest to bardzo urocze. Tak.
No, domyślam się, tym bardziej, że to nie jest ta odsłona, którą widziałaś zawsze.
Tak, i na przykład jak kręci The Voice, to tak bardzo dużo mówi o tym Leosiu i to jest urocze, faktycznie.
Boże, to jest takie fantastyczne, jak tak opowiadasz o tym wszystkim. Może teraz...
Aż chce się dziecka, co?
No może nie, jeszcze nie. To jest gigantycznie duża ilość obowiązków i odpowiedzialność.
Gigantyczna. Tak, tak, i bardzo szanuję ludzi, którzy chcą z tym poczekać.
Tak. I są też ludzie, którzy decydują się bezpośrednio na to, żeby jednak nigdy w życiu nie mieć dziecka.
Tak, też to szanuję bardzo.
Tak. Kochana, ja ci bardzo serdecznie życzę wszystkiego, co najlepsze, spokoju, odpoczynku i regeneracji, bo teraz chyba to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo, snu.
Regeneracja. <laughs> Dzięki. Witam cię, Ada, bardzo serdecznie.
Cześć, bardzo mi miło.
Powiedz, co u ciebie aktualnie słychać, bo trochę czasu bym powiedział od emisji i w ogóle od twojego sezonu Hotelu Paradise minęło. Jak ty się czujesz, jak tobie się teraz żyje?
Szczerze bardzo się cieszę, że troszeczkę już ten szał opadł, bo miałam dosyć pytań o mojego partnera. <laughs> No bardzo dobrze mi się teraz żyje. Mieszkam w Poznaniu od 4 miesięcy i no zaczynam nowe życie i uważam, że super ten program otworzył mi drogę.
No to na pewno, bo jednak no nie ukrywajmy, ale gdzieś tam tą rozpoznawalność też przyniósł i nowe możliwości.
Tak.
Na plus czy na minus?
No zdecydowanie na plus.
Rozpoznawalność?
Jeżeli wie się, jak wykorzystać to swoje 5 minut po programie, no to oczywiście warto iść i jest to naprawdę dobry pomysł.
A czy twoje serduszko jest zajęte czy wolne? Bo tak powiedziałaś, że w Poznaniu tutaj.
Moje serduszko od 5 lat zajmuje mój pies. <laughs> I myślę, że długo się to nie zmieni, ponieważ ja w miłości szczęścia nie mam.
Słuchaj, nigdy nie można się zamykać, to może przyjdzie samo.
Ja się nie zamykam, ale też nie szukam na chama.
Okej.
Tak jak w sumie cały program to samo powtarzałam, więc...
No tak. Tak. A czy oglądasz nową edycję?
Oczywiście.
Jak emocje, bo no powiedziałbym, że się dużo dzieje.
Ja w ogóle zazdroszczę im. Zazdroszczę im takiej fajnej edycji, takich fajnych ludzi i takiej fajnej atmosfery w tej willi. Naprawdę bardzo żałuję, że nie trafiłam do dziewiątki. Kibicuję Oli i Kubie. <laughs>
<laughs> Czyli jesteś ten team.
Tak, tak. Żeby się coś działo. No.
No tak, bym powiedział, że Ola przede wszystkim wprowadza bardzo dużo energii. Energii, no dla niektórych też wiadomo kontrowersji, bo jednak jej przyjście i powrót do Kuby wiązał się z różnymi radykalnymi decyzjami, także...
Tak, ja... Na początku ja Oli nie lubiłam i ja to też gdzieś tam publicznie mówiłam, ale teraz jestem team Ola. <laughs>
A co w takim razie z Karolem i Karoliną?
Kurczę, nie wiem, ja jakoś też nie wchodzę za bardzo w ich relacje.
Mhm.
Jakoś zawsze patrzę tylko na te odcinki <laughs> ciekawsze, bo nie oglądam też wszystkiego, ale no nie, no jestem team Ola i Kuba i koniec. Nie ma co w ogóle się rozdrabniać.
Czyli liczymy na to, że wygrają ten program?
No mam nadzieję. Mam nadzieję.
No powiem ci, że stanowcza decyzja.
Ale jeszcze wiadomo, mogą dojść nowe osoby, jeszcze jest do finału trochę, więc liczę na to, że jeszcze się coś podzieje, no ale
No powiedziałbym, że jeżeli obejrzysz dzisiejszy odcinek, to tam się naprawdę bardzo dużo dzieje.
kurczę, ja już i tak jestem 2 w tył, więc muszę nadrobić.
O, to jest dużo do nadrobienia.
No kurde, wiem! <laughs>
A powiedz mi, no właśnie, bo tak jak tutaj zresztą widzimy, pracujesz w Weronie.
Czy kontakt z Klaudią jest po tym wszystkim, co się działo po Hotelu Paradise?
Nie, Klaudia jest taka raczej domowa dziewczyna i ona poza telewizją i tak dalej, to mam wrażenie, że spędza czas głównie z rodziną. Rzadko kiedy się pojawia właśnie na tego typu eventach, ale może nas dzisiaj zaskoczy.
Miejmy taką nadzieję, ale właśnie tutaj nawiązując też do Klaudii, czy ty brakuje tobie tego kontaktu właśnie z innymi uczestnikami, z Klaudią, tego wszystkiego, co się po prostu działo w hotelu? Bo jakby wiadomo, no czas robi swoje... <laughs> Pomijmy, <laughs> wiadomo. Wiadomo, pomijamy tutaj jedną osobę, ale z całą resztą.
Szczerze, ja mam kontakt po hotelu, jeżeli chodzi o moją edycję, z osobami, z którymi ten kontakt jakby wyszedł nam naturalnie. I jest to Luiza i Agnieszka.
Tak.
I jeżeli chodzi o produkcję, to też jest kilka osób, z którą utrzymuję kontakt i są naprawdę super te osoby. Pozdrawiam Pawełka na przykład, Asię. No, także no nie, ja uważam, że jest tak, jak miało być.
No i tego się trzymajmy, także bardzo serdecznie dziękuję ci za naszą dzisiejszą rozmowę i życzyłbym ci szczęścia, zdrowia i spokoju, bo to najważniejsze.
Dziękuję. Miłości, bo męża szukam, wiesz? <laughs> Ostatnio się śmieję, wiesz co u mnie?
<laughs> A masz ziemię? Ziemię rolną?
No nie mam, no.
Ale to może, wiesz, warto zakupić, wtedy jest rolnik szuka żony.
Racja, no.
Rolnicy, wiesz, Podlasie, jest tyle programów, naprawdę możesz jeszcze tak szansę wykorzystać.
Ja się śmieję u mnie. Śmieję się teraz właśnie u mnie na Instastory. Codziennie do parku chodzę i szukam męża. <laughs>
<laughs> To ja ci życzę tego, żebyś go w końcu znalazła.
Dzięki bardzo.